A teraz kolejny blok tematyczny, polityka zagraniczna, bardzo ważny, ponieważ jedną z kompetencji prezydenta jest także współdecydowanie o polityce zagranicznej Rzeczpospolitej. Proszę powiedzieć, jako kandydatki i kandydaci na prezydenta Rzeczpospolitej, jakie państwo macie doświadczenie, kompetencje, znajomości, kontakty na arenie międzynarodowej, w instytucjach międzynarodowych i wśród polityków na świecie, chyba że uznajecie państwo, że takie kontakty, że takie doświadczenie, że takie kompetencje nie są potrzebne. Pani Magdalena Biejat.
Dziękuję bardzo. Ja mówię płynnie dwoma językami, językiem angielskim, językiem hiszpańskim. Jestem członkinią delegacji do Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy, w którym pracuję z przedstawicielami parlamentów z Europy i krajów zrzeszonych Rady Europy. Jestem również w bliskim kontakcie i podróżuję regularnie do Brukseli z komisarzami europejskimi, z europarlamentarzystami i razem z nimi ostatnio dyskutowałam na temat tego, jak możemy wzmocnić bezpieczeństwo europejskie, między innymi propagując również pomysł, o którym tutaj już wcześniej mówiłam, aby obniżyć, znieść ograniczenia wydatków na energetykę jądrową. Rozmawiałam o tym między innymi z panem Costą. Jestem także w stałym kontakcie jak z przedstawicielami amerykańskiej administracji, zwłaszcza z administracji Baracka Obamy, z którego fundacją współpracuję. Natomiast to nie jest tylko o tym, jakie się ma kontakty, ale również o tym, czy potrafi się te kontakty wypracowywać. A ja zapewniam, że to potrafię.
Bardzo dziękuję za odpowiedź. Szymon Hołownia.
Wykorzystałem te półtora roku, które dano mi jako marszałkowi Sejmu do tego, żeby dyplomację parlamentarną podnieść na poziom do tej pory w Sejmie niewidziany. Stworzyłem format białostocki, format przewodniczących parlamentów Polski, Litwy, Łotwy, Estonii, Finlandii i Ukrainy, który spotyka się regularnie co kilka miesięcy i wymienia najważniejszymi informacjami. Uczestnicząc we wszystkich spotkaniach przewodniczących parlamentów, mogę powiedzieć, że jestem na ty ze wszystkimi przewodniczącymi parlamentów w Europie, może poza Węgrem, z kilkoma prezydentami i premierami, po to, żeby wymieniać się informacjami, żeby móc razem planować działania, zwłaszcza w tym obszarze, który w mojej ocenie jest dzisiaj dla Polski krytyczny, polityki północnej. Ta oś wschód-zachód staje się coraz mniej efektywna. Przyszły prezydent powinien budować potęgę Polski jako mocarstwa nie tylko Europy Wschodniej, ale przede wszystkim Europy Północnej, z państwami nordyckimi, z państwami bałtyckimi, bo dzisiaj tam jest nasza tożsamość, dzisiaj tam jest nasze bezpieczeństwo.
Bardzo dziękuję za odpowiedź. Czas na Marka Jakubiaka.
Proszę Państwa, <clears throat> ja tutaj podejrzewam w tym pytaniu taką tezę, która mniej więcej, którą bym zdefiniował, że Państwo uważacie, że kolesiostwo w międzynarodowej sytuacji prezydenta to jest jakaś wartość dodana. Otóż ja chcę Państwu powiedzieć, że prezydent Rzeczpospolitej powinien własną politykę prowadzić, propaństwową politykę prowadzić i powinien mieć jedynie interesy polskie. Wykorzystywanie sąsiadów naszych do Do współpracy. Musi być podmiotowym elementem Polska. Koniec tutaj dyskusji na ten temat. Nie znajomości, nie koleżeństwa żadne powodują, tylko determinacja prezydenta Rzeczypospolitej. Polska, żeby była silna, musi mieć silnego prezydenta. A prezydent musi kreować polską politykę zagraniczną, a nie klepać się na salonach europejskich po plecach z poplecznikami, a to niemieckimi czy francuskimi.
Panie pośle, chyba nie do końca się zrozumieliśmy z moim pytaniem, bo nie chodziło o żadne kolesiostwo.
Dobrze, żeśmy się zrozumieli. Dobrze, żeśmy się zrozumieli.
Pan Maciej Maciak.
Proszę Państwa, my ludzie dobrej woli na całym świecie rozumiemy się bez słów. Poza tym kontakty prezydenta z innymi przedstawicielami krajów i tak muszą odbywać się przy tłumaczu, są protokołowane, a znajomość języka to chyba tylko po to, żeby coś za kulisami uzgodnić, prawda? Tu po części zgadzam się z panem Jakubiakiem. Zdawałem na egzaminach na studia język angielski, rozumiem ten język, nie odważę się płynnie dyskutować. To samo dotyczy języka rosyjskiego, a jeżeli chodzi o moją sytuację, to w swojej publicystyce prosiłem o głosowanie na obecną administrację w Stanach Zjednoczonych. Nigdy nie obrażałem też drugiej potęgi świata, czyli Rosji. Twierdzę, że Chiny prowadzą perfekcyjną politykę, więc z każdym się dogadam. Tego nie mogą powiedzieć moi kontrkandydaci, którzy ze wszystkimi spalili mosty.
W połowie stawki przypomnę pytanie. To jest pytanie o kompetencje i doświadczenie w prowadzeniu polityki zagranicznej, co jest kompetencją także prezydenta. Pytanie do pana Karola Nawrockiego.
Ależ makiaweliczną konstrukcję pan redaktor wymyślił. Mamy tutaj stać przed państwem i chwalić się przed milionami naszych obywateli o tym, jak jesteśmy wspaniali. Widzę, że część kandydatów z uśmiechem weszła w tą rolę, ale jeszcze na największy wybuch pewnie wewnętrznego egoizmu czekamy. Ja przez 7 lat prowadziłem politykę pamięci państwa polskiego jako dyrektor Muzeum II Wojny i szef IPN-u. Mam relacje na całym świecie, nie chcę się nimi chwalić, ale powiem coś panu redaktorowi i naszym widzom, co jest bardzo ważne. Zawsze z tą piękną polską biało-czerwoną flagą i ją będę reprezentował. Mam też, drodzy państwo, mam też dla pana Rafała Trzaskowskiego, bo ostatnio ucieka od tej symboliki mojego szefa sztabu, którego już wymieniał, ścigał za to, że pokazał zdjęcie z flagą LGBT z Gazety Wyborczej, więc panie Rafale, ja z biało-czerwoną flagą zawsze na całym świecie od wielu lat i w przyszłości, a inni po swojemu w wielu językach.
Panie prezesie, nie chodziło o chwalenie się, ale o to, żeby przedstawić swoje kompetencje, bo rozumiem, że mamy kampanię prezydencką, a ta debata służy także temu, żeby można było poinformować o swoich kompetencjach obywateli Rzeczpospolitej.
7 lat polityki pamięci na wszystkich kontynentach.
Bardzo dziękuję. Joanna Senyszyn.
Tak, przez trzy kadencje w Sejmie byłam członkinią i pracowałam w Zgromadzeniu Parlamentarnym Unii Europejskiej, które zajmowało się kwestiami obrony, ale później bezpieczeństwa Unii Europejskiej. No później to przejęła Unia i zgromadzenie zostało zlikwidowane. Byłam także 5 lat w Parlamencie Europejskim, gdzie pisałam dziesiątki rezolucji w obronie praw człowieka. Tak więc jestem chyba jedną z najbardziej doświadczonych zarówno życiowo, jak i politycznie kandydatek na prezydenta w 2025 roku. Moje doświadczenia również sejmowe są bardzo duże. Także bardzo często spotykałam się z różnymi środowiskami. W Parlamencie Europejskim byłam również przewodniczącą Komisji do spraw takiej świeckiego państwa.
Czas się skończył. Czas się skończył. Krzysztof Stanowski.
Kiedy dołączałem do tego wyścigu prezydenckiego, byłem święcie przekonany, że będę zdecydowanie najbardziej niepoważnym kandydatem w tym gronie, natomiast im dłużej trwa ta kampania wyborcza, tym zaczynam bardziej w siebie wątpić i doceniam to, jak komiczna ta kampania się robi na wielu poziomach. Pewnie jeszcze o tym dzisiaj trochę będzie. Cóż, drodzy Państwo, to, co mnie łączy z większością moich kontrkandydatów, to jest to, że nie mam jakichkolwiek kompetencji do sprawowania tej funkcji. Natomiast to, co mnie dzieli od moich kontrkandydatów, to jest to, że potrafię sam się utrzymać na rynku pracy i nie muszę być na waszym garnuszku, na garnuszku polityków. A jeśli chodzi o znajomości zagraniczne, które miałyby mi pomóc, to na przykład jeśli chodzi o naszego głównego sojusznika, a więc Stany Zjednoczone, to znam Marcina Gortata i pozdrawiam go serdecznie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję za odpowiedź. Rafał Trzaskowski jako ostatni.
To było bardzo smutne, drodzy państwo. Jak naradzaliśmy się przed tą debatą, to mój sztab mówił, że właśnie coś takiego może nastąpić. Ja mówiłem, że na tak tani chwyt jednak się kandydat PiSu nie zdobędzie, dlatego że ja naprawdę nikomu nie odmówię prawa do biało-czerwonej i wszyscy jesteśmy patriotami. Mamy prawo do tego, żeby postawić sobie biało-czerwoną na stoliku. Wy macie jakąś absolutną obsesję i prezes Kaczyński a propos gejów. Ja nie wiem, czego wy się boicie. Kaczyński się boi Europy, boi się gejów, boi się rodeo. To jest naprawdę coś niebywałego. Strach i kompleksy. Ja się całe życie zajmowałem polityką europejską, byłem ministrem spraw europejskich, pracowałem w Parlamencie Europejskim. Jako młody chłopak pracowałem również przez chwilę na Kapitolu i miałem świetne relacje i do dzisiaj mam zarówno z republikanami, jak i z demokratami. Całe życie też zajmowałem się tym naukowo, napisałem właśnie na ten temat doktorat. A te języki, z których się prawica tak nabija, czasami się naprawdę przydają po prostu jako instrument do tego, żeby załatwiać polskie interesy.
Bardzo dziękuję za odpowiedź.